Witamy na kanale Plotki na Gorąco dwadzieścia cztery H. Jurorzy byli zachwyceni. Edyta Górniak nazwała ją niesamowitą. Ale w internecie rozpętało się prawdziwe piekło, a widzowie grzmią z oburzenia. Domagają się tylko jednego. Co takiego zrobiła Barbara Bursztynowicz na parkiecie Tańca z Gwiazdami, że wywołała aż taką lawinę krytyki? Zostańcie z nami, bo te komentarze są absolutnie brutalne. Barbara Bursztynowicz to ikona polskiej telewizji. Aktorka, urodzona dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, jest znana absolutnie wszystkim widzom jako Elżbieta Chojnicka z kultowego, popularnego serialu telewizyjnego Klan. Aktorka ma na koncie niezliczone, wybitne role w teatrze, filmie i telewizji. Choć jej kariera zaczęła się od wielkich ról na scenach teatralnych, to właśnie rola w Klanie przyniosła jej gigantyczną, ogólnopolską rozpoznawalność i niesłabnącą popularność. W serialu pojawiła się od samego początku, od pierwszych odcinków, co sprawiło, że przez dekady zyskała ogromną sympatię wielu pokoleń Polaków. Jest kimś więcej niż aktorką, jest niemal jak członek rodziny w wielu domach. Poza karierą aktorską, Barbara Bursztynowicz angażuje się również aktywnie w działalność charytatywną i kulturalną. I właśnie dlatego jej udział w siedemnastej edycji Tańca z Gwiazdami był tak wielkim wydarzeniem. Jej tanecznym partnerem w programie został utalentowany Michał Kasyn. Para od początku wzbudzała ciepłe uczucia. Ale to, co wydarzyło się podczas szóstego odcinka, podzieliło widzów. Wspólnie wykonali tango na scenie programu. Taniec był poprawny, ale to nie on był w centrum uwagi. Przed występem, zgodnie z formatem programu, aktorka opowiadała o swoich przeżyciach z dzieciństwa. Była to historia bolesna, dotycząca jej rodziny. Jej występ i cała ta emocjonalna otoczka natychmiast przyciągnęły uwagę widzów, generując gigantyczną dyskusję wokół jej osoby. I tu dochodzimy do absolutnego paradoksu. Bo jurorzy byli zachwyceni. Pomimo pewnych uwag technicznych, sędziowie ocenili taniec Bursztynowicz bardzo pozytywnie. Jury przyznało im solidne dwadzieścia osiem punktów za wykonanie. Co więcej, gościem specjalnym odcinka była Edyta Górniak, która była wyraźnie poruszona postawą aktorki i dodatkowo podkreśliła jej klasę, mówiąc wprost do kamery: jest pani niesamowita. Wydawałoby się, że to wieczór pełen wzruszeń i triumfu. Nic bardziej mylnego. To jest właśnie ten złoty, bezcenny szczegół. W tym samym momencie, gdy jurorzy i Edyta Górniak bili brawa, w internecie rozpętała się prawdziwa burza. Dyskusja na temat zachowania Barbary Bursztynowicz w mediach społecznościowych stawała się z minuty na minutę coraz bardziej aktywna i, niestety, coraz bardziej agresywna. Głos internautów okazał się głównym tematem dyskusji po programie, całkowicie przyćmiewając pozytywne opinie jury.
Widzowie byli po prostu wściekli. Zarzucili aktorce, że jej emocjonalne reakcje, a zwłaszcza jej łzy w trakcie programu, są przesadzone i nie na miejscu. To jest ta czerwona nić, która przewija się przez setki komentarzy. Portal plejada kropka p l dotarł do tych porażających opinii. Internauci nie gryźli się w język. Domagają się tylko jednego, żeby Basia Bursztynowicz przestała już płakać. Oto co piszą widzowie. I tu musimy zacytować te brutalne słowa, bo one idealnie pokazują skalę problemu. Jeden z internautów napisał bez ogródek: ta znowu płacze, niech ona już odpadnie. Jak kołek, źle się na to patrzy. Inny dodał w podobnym tonie: nie mam nic do Basi, ale po co ten wieczny płacz? Masakra. Nie tylko twoi rodzice się rozeszli, nie ma pani żadnych weselszych wspomnień. Ten komentarz pokazuje, że widzowie są już zmęczeni smutnymi historiami i oczekują w programie rozrywkowym wyłącznie radości. Kolejne opinie są jeszcze mocniejsze i zarzucają aktorce manipulację emocjonalną. Cytujemy: zaczyna mnie irytować, bo wiecznie płacze i bierze na litość. Ktoś inny napisał krótko: na litość znowu bierze. Widać wyraźnie, że dla części widzów łzy aktorki nie są autentycznym wzruszeniem, ale cyniczną grą obliczoną na głosy i litość. Pojawiły się też komentarze łączące jej łzy z obecnością Edyty Górniak. Bez płaczu się nie da, z Edytą w sam raz. A także głosy krytykujące samo wyciąganie prywatnych spraw. Za dużo płaczu i wyciągania swoich spraw prywatnych, po co to? Mamy więc do czynienia z niezwykłą sytuacją. Z jednej strony szanowana, uwielbiana aktorka, która decyduje się na emocjonalną szczerość. Z drugiej strony publiczność, która w programie rozrywkowym nie chce oglądać smutku, łez i bolesnych wspomnień. Oczekiwania widzów wobec sposobu prezentowania emocji w programach rozrywkowych są wyraźnie zróżnicowane. Reakcje w internecie pokazują, jak różnie, często bardzo negatywnie, postrzegana jest otwartość i wrażliwość uczestników. Barbara Bursztynowicz, chwalona przez jury za niesamowitość, została brutalnie skarcona przez internautów za wieczny płacz. To jest prawdziwy dramat, który rozgrywa się za kulisami tego wielkiego show. A wy co o tym sądzicie? Czy w programie rozrywkowym jest miejsce na łzy i bolesne wspomnienia? Czy internauci przesadzili z tą krytyką? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli kochacie takie gorące newsy zza kulis, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie ten film i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał oraz kliknijcie dzwoneczek. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.